Szykuje się jakiś konflikt w bardzo bliskiej relacji, waszej relacji. Stajecie z waszą drugą połówką naprzeciwko siebie. Jest tutaj jakaś niezgoda, ale jeszcze nie walczycie. Jeszcze jest czas na negocjacje, mediacje i wycofanie się z pola walki. Tak też się dzieje. Popatrzcie, dogadujecie się. Jesteście razem jako architekci. Macie tutaj plany, coś tworzycie, coś razem budujecie. Może to być remont mieszkania, budowa domu, biznesu, cokolwiek, ale tworzycie to razem według planów. Konflikt dotyczył właśnie tych planów. Dogadaliście się. Ale w waszym związku brakuje miłości, brakuje pięknych emocji, nie jest to zdrowa relacja. Pojawia się pomoc. Wasze dusze pukają do was, do waszych serc. Pytanie tylko, czy otworzycie im drzwi. Wasze dusze chcą wnieść do waszego serca, do waszego życia miłość, której w tych związkach tak bardzo wam brakuje. Tutaj panie w tym rozkładzie, jako te bardziej uduchowione, wpuszczają duszę do swego serca. Popatrzcie, panie, że to wy w tych związkach utrzymujecie te rodziny, wasze biznesy, rzeczywistość, cykle przyrody, to wy kreujecie przyszłość tych rodzin. Główne cele i zadania spoczywają na waszych barkach. W tych związkach nie macie przestrzeni dla siebie. Nie macie przestrzeni, pokoju, pomieszczenia, by pobyć samemu ze sobą, by coś samemu skonstruować, zająć się jakimś hobby, swoją własną osobistą przyjemnością. Ten związek wam na to nie pozwala. Ale karta mówi też o tym, że jest szansa na zmianę, że to jest przejściowe. W sercu piramidy przychodzi wyjaśnienie całego rozkładu. Jesteście w związku karmicznym. Na ten związek umówiły się wasze dusze jeszcze przed tym życiem. Ten związek ma wielkie duchowe cele. Tylko że wy na tej odwróconej karcie jesteście niegotowi w waszych umysłach, w waszych ego na ten związek. I to powoduje tutaj na tej karcie na dole ten brak miłości, te wszystkie konflikty. To jest tego efekt. Macie bardzo silne ego tożsamości. Waszym duszom bardzo ciężko jest się przez to przebić.
Ale jest odpowiedź, jak te relacje uzdrowić, jak ten związek naprawić, jak tą kartę odwrócić. To jest muza, czyli dusza w waszych sercach. Popatrzcie, jaka karta jest pod spodem. Dusza puka do drzwi waszego serca. Jeżeli tylko ją wpuścicie, w waszym sercu rozpoczyna się wir miłości, radości i szczęścia. Popatrzcie, jaki jest tutaj przekaz. W waszych fizycznych związkach z waszą drugą połówką nie jesteście w stanie cieszyć się miłością w sercu, ale wpuszczając duszę do tego serca, wypełniacie wszelkie braki, których ten związek wam nie daje. Patrzcie dalej, co się dzieje. To jest karta jedności. Drzewo życia, pierwotne światło, jedność, bliźniacze płomienie. Tak, wasz związek to związek bliźniaczych płomieni. Drzewo życia jest odwrócone, więc różne wichury próbują je zerwać, ale się nie da, ponieważ to jest źródło. Nie da się go zniszczyć, nie da się go zatrzymać. Wam brakuje w życiach jednej, jedynej rzeczy. Wpuszczenia duszy do waszego serca, do waszego życia. Reszta się ułoży.